Zbierania figurek koni czy innych zwierząt. A w tym roku na święta dostałam bardzo dużo kolorowanek, które zresztą bardzo chciałam mieć. Są to kolorowanki, które się koloruje inaczej niż takie zwykłe, czyli w każdej z nich mamy numerki i dopasowane do nich kolory. Czyli numer jeden to jest na przykład niebieski, numer dwa żółty i tak dalej. I właśnie kolorujemy według tych. Znam innej, która by tak miała, więc naprawdę ciekawe. Ma śliczne oczka, takie wyróżniające się i nosek. Po prostu genialna grzywa, taka bardzo bujna. Cały on jest taki fioletowy, tutaj bardzo ciemny. Ma tutaj jeszcze księżyce, gwiazdki namalowane. Naprawdę genialnie. Tego renifera i teraz właśnie wchodzi ten złoty. To też taki Rudolf, bo jak widać ma czerwony nos. Na porożu ma jeszcze czerwone paseczki, ale w całości jest po prostu złoty, taki piękny, błyszczący. To mały cielaczek, czarno-biały, nie wiem w sumie. Wydaje mi się, że to jest samiec, czyli mały byczek, tak by na to wskazywało. Po prostu jest tak słodki, calutki czarny, ale tutaj ma takie białe plamki i biało-czarna krowa. To jest, słuchajcie, rasa krów holendersko-fryzyjska. A jak wiecie, ja uwielbiam konie fryzyjskie, więc te krowy musiały się. Krowa do kolekcji, tym razem rasa Galloway. Mam cielaka do tej krowy, więc w końcu zdecydowałam się na właśnie krowę. Ma całkiem spore wymię. Z tego co pamiętam, to cielak wyszedł w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku albo dwudziestym trzecim. To klacz Knabstrupper. Być może to jest nietypowy wybór, ale od jakiegoś czasu się przekonałam do tych nowszych Knabstrupperów. Może kiedyś mi się nie podobały, ale teraz uważam, że są naprawdę fajne. W zeszłego już całkiem długi czas, więc teraz w końcu przyszedł czas na samicę. Po prostu genialnie wygląda na całym ciele centki. Ma bardzo fajny ogon, długi i tutaj jest taką górkę, którą dostałam tym razem od przyjaciółki, bo reszta, co widzieliście, to było od mojej rodziny po prostu. I tutaj mamy od przyjaciółki gołębia. Po prostu taki, jak wygląda już w docelowym miejscu. Naprawdę jestem <laughs> zachwycona, jaram się, że to dostałam.
Wow!
Po prostu lepszego prezentu nie mogłam dostać. Naprawdę genialne. Brak mi słów aż.